Cześć, siemano! Ja jestem Krzysiek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o lekko kontrowersyjnym temacie. Mianowicie pogadamy o podstawowym wyposażeniu każdego rowerzysty. Ale zapytacie? Zaraz, zaraz, Krzysztof, gdzie tu kontrowersje? Otóż już śpieszę wam z odpowiedzią. Ogólnie kolarzy, rowerzystów i innych cyklistów stanowczo można podzielić na dwie grupy. Tak zwani ci, którzy jeżdżą na lekko, credit karting, karta kredytowa to wszystko, czego potrzebuje, i ci, którzy swój rower traktują trochę jak choinkę w Boże Narodzenie. Nawieszają tego wszystkiego, lata to na tych dołach, ciężkie to wszystko, a jak wiemy, każdy gram na podjeździe ma kluczowe znaczenie i może przesądzić o naszym sukcesie. I wiecie, nie będę tutaj poruszał tematu oświetlenia, kasku, no bo kwestia bezpieczeństwa dla mnie jest jasna. Kask na głowie, lampka chociaż z tyłu nawet za dnia zawsze włączona. Musi być nas widać, żebyśmy ani sobie, ani komu innemu przy okazji nie zrobili krzywdy, ale ten aspekt pomijam w dzisiejszym odcinku. Jedni i drudzy mają w tym wszystkim odrobinę racji. No bo wiecie, jedziemy nawet na krótką przejażdżkę 30 km. Po co nam te wszystkie torby, sakwy, podsiodłówki, etc. Nawet jeżeli wyjeżdżamy na 20 km w koło komina, a lubimy jeździć z sakwami, z torbami, ze wszystkim, to muszę zdradzić wam pewną tajemnicę. Możecie jeździć jak chcecie. Wiecie?
Ale nie przedłużając mojego gadania na temat tego, że każdy może żyć i jeździć tak, jak mu się żywnie podoba, oczywiście nie krzywdząc przy tym drugiego człowieka, przejdźmy do konkretów. Numer 1, w zasadzie sprawa, bez której ja nawet na małe kółko, tak zwane w koło komina, wyjeżdżam, posiadając zawsze w kieszeni powerbank i jakiś kabelek, żeby podłączyć telefon. No bo nie wiemy, może wydarzyć się wszystko, a kontakt ze światem zawsze jakiś pasuje zachować. Prawda? Rzecz numer 2. W zasadzie dla mnie jest to odkrycie tego sezonu. Kilka lat jeździłem bez tego gadżetu. Sprawa wygląda tak. I teraz nie zrozumcie mnie źle, to nie chodzi o to, że widzę każdego pieska, który za mną biegnie i psikam mu gazem w oczy, bo to nie na tym polega. No tylko wiecie, no czasami jedziemy przez wieś, czy też inne, mniej uczęszczane zakątki naszego pięknego kraju, a za nami w pogoń, zazwyczaj pod górkę, ruszają trzy burki mniej więcej wysokości do kolan i ty nie wiesz, czy ten pies jest szczepiony, niezaszczepiony, czy on biegnie cię przywitać, pożegnać, ugryźć, cokolwiek. I dalej, gdy podbiegają do mnie takie zwierzęta, to nie wyciągam od razu gazu, nie celuję i nie strzelam im prosto w twarz. Najpierw alerty słowne, później wiadomo, nóżka przez chwilę zapiecze, uciekamy, ale dla własnego komfortu psychicznego i naprawdę działa. Wożę ze sobą, mam zawsze pod ręką. Nie po to mówię, żeby robić krzywdę pieskom, bo niestety to nie one są winne, tylko właściciele piesków, którzy nie dbają o swoje pociechy. I potem te pociechy cierpią. Sprawa numer 3. Dętka i podstawowe narzędzia do obsługi naszego roweru. Już śpieszę z odpowiedzią, bo zapewne większość z Was zastanawia się, dlaczego dopiero na trzecim miejscu umieściłem rzecz, w zasadzie, która powinna być na wyposażeniu każdego rowerzysty.
Ano chociażby dlatego, że nie każdy musi być MacGyverem, nie każdy musi potrafić wymienić dętkę, spiąć łańcuch, podregulować coś w rowerze. Ja wiem, to są banalne rzeczy, ale jeszcze raz powtarzam, nie każdy musi to potrafić. Jednak jeżeli nie będziemy tego posiadać, to nasze szanse drastycznie maleją, ponieważ złapiemy gumę w środku lasu, nie mamy zasięgu telefonu, na nic nam powerbank, mamy gaz, ale nie ma zwierząt, na nic nam ten gaz, ale zawsze istnieje prawdopodobieństwo, że spotkamy innego rowerzystę, który zechce nam pomóc, ale wiecie, każdy wozi mniej więcej rzeczy dopasowane do swoich rowerów. Także nie każdy musi mieć akurat danego imbusa, nie każdy musi mieć dętkę w dobrym bądź w podobnym rozmiarze na taki bądź inny wentyl. A jeżeli wy będziecie posiadać dętkę i narzędzia, to istnieje prawdopodobieństwo, że ktoś chętnie wam po prostu na trasie po ludzku pomoże i wasze szanse na dotarcie do domu rowerem wzrosną bardzo. Fajną jeszcze rzeczą, nieobowiązkową, w sumie jak wszystko z dzisiejszej listy, to są tylko rzeczy, które ułatwiają wam podróż pod względem komfortu psychicznego. Ale kolejną fajną rzeczą, którą warto mieć, to aplikacja mapy.cz, o której nagrałem już wcześniej odcinek. Karta gdzieś wam się tutaj wyświetla, jest cały poradnik, jak zaplanować swoją trasę. A dlaczego warto posiadać tę aplikację na telefonie? Chociażby dlatego, że można sobie wgrać tam mapy offline i jak będziemy w środku lasu bez zasięgu, nie wiedzieli gdzie jechać, to ta aplikacja nas poprowadzi, nawet bez internetu. I uwierzcie mi, że na tej mapie jest naprawdę bardzo dużo ścieżek leśnych. Także kto jeszcze nie oglądał odcinka, karta wyświetliła się wcześniej. Zachęcam, planujcie swoje trasy, korzystajcie z tej aplikacji. Materiał nie jest sponsorowany, ale bardzo dużo osób się pyta, jak, gdzie planować swoje trasy, wycieczki, wojaże i przygody. Kurwa.
Do dętki warto jeszcze dorzucić pompeczkę. Są naprawdę bardzo fajne rozwiązania. Nie obok bidonu wchodzi pięknie pompeczka. No i jak widzicie, ja jestem team choinka, że się tak wyrażę, obładowany, nieważne czy jadę 120, czy jadę 30. Ja tak lubię po prostu. Z racji tego, że już jestem załadowany, to tak, opowiem Wam w skrócie co, gdzie, jak i po co. W podsiodłóweczce zawsze jakaś kurtka przeciwwiatrowa. Nigdy nie wiadomo, zawsze jakiś deszczyk może złapać. Jeszcze spokojnie w tej podsiodłówce mieści się dętka, łatki, mówię, podstawowe narzędzia, zapasowa lampka, gdyby mnie złapała noc, no bo lubi człowiek jeździć, to prawda. Tu w dużej torbie w ramie mam jakieś kable do ładowania, gdyby mi zawsze zabrakło prądu, powerbanka, z drugiej strony mam wrzucone rękawki, nogawki i dużą lampkę na przód, jakby mnie noc złapała. Tu zazwyczaj pod ręką gaz, po tej stronie zależy czy GoPro, czy coś do jedzenia, tu telefon i w zasadzie konfiguracja tego sprzętu się nie zmienia, za każdym razem jest taka sama. A my dojechaliśmy na Obary. Więcej o tym miejscu opowiadałem przy okazji zeszłorocznej majówki. Karta wyświetla się gdzieś na górze. Wyświetla się. I co? Ja się będę z wami powoli żegnał. Dzisiaj taki szybki, krótki, treściwy film, ponieważ jest w zasadzie tegoroczna majóweczka. Niestety nie wyrobiłem się przed majówką z nagraniem tego materiału dla was. Co? Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, zachęcam, subskrybujcie, klikajcie w dzwoneczek, dajcie kciuka w górę, pokażcie, że się film podobał, napiszcie w komentarzu, czy wy jeździcie załadowani, na pusto, a może jeszcze jakoś inaczej. No i co? Nie przedłużając, do następnego, cześć!